Rozwiązując takie nierówności z wartościami bezwzględnymi, umówmy się, że jeśli znak nierówności skierowany jest w stronę wartości bezwzględnej, to wówczas taką nierówność zapisujesz w postaci takiej podwójnej nierówności, gdzie z prawej strony mamy trójkę, a z lewej strony minus trójkę. A zatem liczby spełniające tą nierówność znajdują się pomiędzy liczbą minus 3 a liczbą 3, włącznie z tymi liczbami. Natomiast jeżeli w nierówności z wartością bezwzględną znak nierówności jest skierowany w przeciwną stronę do wartości bezwzględnej, to wówczas taką nierówność zapisujesz w dwóch przypadkach. To jest pierwszy przypadek, czyli opuszczamy wartość bezwzględną, nic nie zmieniamy, lub drugi przypadek, w którym opuszczamy wartość bezwzględną, zmieniamy znak nierówności w drugą stronę i liczbę po prawej stronie zapisujemy jako przeciwną. Teraz pod spodem narysujmy oś liczbową. Zaznaczmy na tej osi cztery liczby: minus 3, minus 1, 1 oraz 3. Tutaj nie musimy pilnować jednostek, wystarczy tylko zapisać te liczby w odpowiedniej kolejności. Następnie zaznaczamy wszystkie liczby znajdujące się między minus trójką a trójką, włącznie z tymi liczbami, dlatego tutaj mamy kółeczka zamalowane. To są liczby, które spełniają tą nierówność, natomiast w przypadku drugiej nierówności zaznaczamy w minus jedynce kółeczko zamalowane, w plus jedynce kółeczko zamalowane i teraz zobacz, ten symbol pokazuje nam wszystkie liczby na prawo od jedynki, no więc zaznaczam wszystkie liczby na prawo od jedynki, a ten symbol pokazuje nam wszystkie liczby na lewo od minus jedynki. Na koniec mamy zapisać zbiór rozwiązań nierówności jako sumę przedziałów. To znaczy musimy znaleźć część wspólną, czyli miejsca, w których przecinają się kolory. No i opiszmy tą sytuację przedziałem. Jest to przedział od minus trójki do minus jedynki, suma od jedynki do trójki. No i gotowe.